Hej, z tej strony Bachus, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Red Dead Online, ale tym razem jest to początek kompletnie nowej serii, która nazywać się będzie Red Dead Online na 100%, czyli coś bardzo podobnego, co robimy na kanale z GTA. No i na czym będzie polegać ta seria? Jakie są cele główne? Proszę Państwa, już tłumaczę. Naszym celem jest wbicie maksymalnego poziomu. Aktualnie mam poziom 416, nie startujemy kompletnie od zera, niestety, ale myślę, że tak czy siak seria będzie dla Was interesująca. Oczywiście kupimy wszystko, co jest możliwe i potrzebujemy na to hajs. Ile potrzebujemy hajsu? No kurde, tak z milion bym chciał. Tak samo chciałem mieć, no 1000 sztabek, no to 1000 sztabek już mam, ale milion hajsu właśnie jest to cel naszej serii. Zobaczymy, czy oczywiście się uda, jak na razie mam 200 tysięcy. Do tego także musimy sobie wejść w coś takiego jak postępy. I tutaj jest taka zakładka, która będzie najtrudniejsza, czyli nagrody. Mamy 381 z 667. Musimy wszystkie nagrody zrobić na 100%, ale pytanie, na 100% nawet te nagrody, które się resetuje, czy nie? No bo zobaczcie, niby tutaj mam użyj remediów Harriet i to robimy 10 razy. Czy to też, kurde, muszę zrobić 10 razy? No nie wiem, na razie naszym celem jest oczywiście zrobienie tego przynajmniej raz, żeby tą klamrę dostać. A potem możemy się pobawić w robienie 10 stopni tej nagrody. Oczywiście wszystkich innych. Jest bimbrownik. W ten sposób teraz się to prezentuje. Szybki taki przeskok. Kurde, dużo takich rzeczy na przykład jak to, nie? Zagraj utwór z pełną kapelą graczy. Ja gram zawsze solo. To będzie lekki kłopot, ale jakoś ogarniemy. Popisie własnym bimbrem. Ani razu tego nie zrobiłem. Kurde. Widzicie, to trzeba, kurde, poznawać gierkę. Teraz, od nowa w pewien sposób. Łowcę nagród. Tutaj mam większe zrobioną, ale tutaj dostarcz żywych poszukiwanych przestępców. Mam 121. Na złoto potrzebuję 1000. I tę nagrodę się restuje. Czyli musiał zrobić 10 tysięcy. Więc na razie naszym celem jest zrobienie tego przynajmniej raz, żeby tą nagrodę dostać w postaci klamry. Tutaj martwi. O kurde! Ani jednego nie dostarczyłem do tej pory, bo to jest trudne. Jeszcze jest to. Tutaj mało tego robiłem, więc w tej serii to też zrobimy. To akurat jest nagroda, którą się cały czas resetuje i ona nie ma wpływu na naszą serię, ponieważ to jest złoto za expa, nie? Lecimy sobie dalej. Kolekcjoner w ten sposób się teraz prezentuje na starcie serii.
No, tutaj raczej to się uda zrobić na maksa. Nawet po 10 razy, bo kolekcjonera bardzo często robię. Jak po prostu nie mam co robić na konsoli, to po prostu sobie wchodzę do Red Deada, zbieram te znajdźki i hajsik wpada. Lecimy dalej. Handlarz. Tutaj. Handlarz jest akurat w miarę spoko. Misje zaopatrzenia 1000! O kurde, to muszę je zacząć robić, bo zawsze kupuję te zasoby. Lepszyps. Dalej mamy tutaj. Towary kupcom. Kurde, sporo też. Nie mamy jeszcze to. Gotuj potrawki w obozie. Da się to zrobić. Strzelec wyborowy. W ten sposób. O kurde, no to przy okazji większość, bo tutaj można zabijać boty. Na całe szczęście, nie trzeba graczy. No i widzę, z jakiej broni za bardzo nie korzystam, na przykład z łuku. Widzę, że mało zabijam graczy, w sensie boty. Przydałoby się więcej. Zabij 3 wrogów strzałami w głowę z karabinu wyborowego w 10 sekund lub mniej? O kurde, ale to jest trudne. Szczególnie na padzie. Dobra, jakoś się może uda. Walka. Tutaj niektóre mam zrobione na maksa już. Z biodra. Muszę ponawalać. Przejedź wrogów dyliżansem. 0. Ja pierdzielę. W ten sposób. Ogniem. Mało w sumie, tylko 5 zabiłem. Tutaj będąc w stanie odurzenia. Okej. Czy w sumie jak? Że mam się napić po prostu? W ten sposób. Ale tutaj. Zabij wrogów strzelając z broni stacjonarnej. Tysiak. Pogięło ich. Dalej, polowanie. Tutaj mam dużo zrobione w sumie. Ale na przykład to. Liczba podwójnych zabójstw zwierząt. Okej, ale to jest w miarę proste. Bo można chyba zabijać ryby dynamitem po prostu. Tutaj zwierzęta z jadącego pociągu. To w sumie proste też. Części ciała, duże zwierzęta. Nożem. Aha. Dobra, czyli muszę lasso najpierw je złapać. Na to wychodzi. Strzałami z łuku. Okej. I szybki przegląd tego wszystkiego. Żebyście wiedzieli, z czego startujemy, nie? W tej serii. Zbieraj zioła. Kiedyś ziół dużo zbierałem, bo zioła to mój główny zarobek, naprawdę. Bo kiedyś się zarabiało grosze, a zioła też dawały grosze. Ale tych ziół mogłeś zebrać sobie dużo w twojej torbie. Dzięki temu mogłeś sprzedać dużo ziół naraz. I to był całkiem niezły zarobek. I zarabiałem na tym więcej niż na polowaniu. A kiedyś to by właśnie tylko było polowanie, zbieranie ziół tak naprawdę, robienie misji fabularnych, które nic dawały hajsu praktycznie, no i nie wiem, czy mówiłem łowienie.
Więc tak, misje, polowanie, łowienie, zbieranie ziół. Takie sposoby były na początku i właśnie ja dużo ziół zbierałem. Różne zioła spróbowałem oczywiście. Wytwórz przedmioty. Ok. Różne receptury poznawaj. Różne rodzaje mięsa. Ok, przestępstwa. Co my tutaj mamy? Złap wrogów na lasu z wierzchowca. To przeważnie robię, kiedy muszę robić zadanie dnia, tak naprawdę. Ciągnij wroga na lasso za koniem. O kurde, jak dużo. Ale zrobimy. Z poziomem poszukiwania. Dużo mi to wpadło, dlatego że kiedyś był taki sposób na wbijanie expa, że leciało się do jakiejś lokalizacji, ja robiłem to w Blackwater. Stałem w miejscu ze skrzynią i po prostu nawalałem w policję, nie? Wtedy jeszcze nie było tego czegoś, takiego czegoś, co się nazywa grzywna. I w ten sposób ja tak zabijałem sobie NPC-ów i z jednego dostawałem tam, nie wiem, z 15 expa może. I właśnie w ten sposób z tam chyba, nie wiem, 60 zrobiłem w jeden dzień setny, coś takiego, strasznie dużo na tym expa leciało w miarę. Znaczy w sumie dalej tak można, ale teraz trzeba jeszcze potem płacić grzywnę za zabijanie policji, więc to nie jest zbytnio opłacalne pewnie. Ucieknij łowcom nagród, traf do więzienia, no to było. Spędź czas w więzieniu. Słyszałem, że w ogóle jest jakiś glitch na to, żeby to jakoś szybko wpadło. W sensie glitch taki, że on przypadkiem ludziom wpada. Ukończ okazję krwawej forsy. Jak widać, jeszcze nie zrobiłem, więc tej serii musimy dokończyć. W ogóle ciekawe, że to wpadło do tej właśnie kategorii, że przestępstwa. Te wszystkie rzeczy z tej najnowszej aktualizacji. Okej, noty kapitałowe zdobywaj. 1000! O kurde, pogięło ich! 1000 not kapitałowych. Masakra, dobra. Zobaczmy podróże. Jak to wygląda. Podróżuj pociągiem. Pieszo... O. To w ogóle jest cud, żeby to znaleźć w online. Dalej jest podróżuj konno. Kurde! Naprawdę. Strasznie dużo, chyba że ja 100% nie zrobiłem dawno i dlatego tak jest dziwnie. Bo jeszcze nie zrobiłem tej nagrody na maksa, a ja mnóstwo jeżdżę tym koniem. O, to są takie fajne wyzwanka, takie próby czasowe pseudo, że musimy na przykład z Valentine do Strawberry w czasie poniżej 3 minut i 30 sekund, nie? Dostać się. Tak samo jest tutaj z Rancha Emerald do posiadłości Braithwaite'ów w 3 minuty 15, tutaj Colter do Rancha Adlerów. A, okej, to jest w miarę proste, bo to jest obok i to przy okazji zrobiłem, nawet nieświadomie. Podróżuj dyliżansem, jako pasażer, odwiedź każde miasto, odwiedź wszystkie stacje kolejowe. Zobaczcie, że wszystkich nie odwiedziłem do tej pory, mam 7 na 9. Ciekawe, której nie odwiedziłem, pewnie tych na pustyni. 50 sklepów, kup przedmioty jednorazowego użytku, różne ubrania i jeszcze tego nie mam. To ciekawe. Wydawaj hajsy.
Okej. To mam na maksa zrobione. Produkty zwierzęce rzeźnikowi, czyli 10 tysięcy musiałem sprzedać, bo ta nagroda się resetuje. O kurde, ostro. Kosztowności pasterowi. O kurde, mało. Alkohol. W każdym salonie trzeba zrobić. Okej. No to lecimy sobie dalej. Ogólne. Kurde, czyli dzisiejszy odcinek będzie tak naprawdę tylko i wyłącznie z tego, że będę wam pokazywał, no z jakiego momentu powiedzmy startujemy, nie? Bo w sumie dużo czasu mi się schodzi. Najwyższy i najniższy poziom honoru to już mam. Skarby za pomocą mapy. O kurde, wiecie ile mam map? Chyba ze 30. Na jakimś odcinku je sobie otworzymy. Ograb wrogów. 16 kart. Wszystkie karty mam na maksa zrobione. Wyzwania dnia. Wyzwania dnia z kategorii ogólne, w sensie, że wszystkie zrobić, a to jest seria tygodnia. Okej. 28 dni. O, telefon. Coś ciekawego, że mi tu brzęczysz? Aha. Ktoś mi na Discordzie napisał. Przeglądałem La Casa de Papel. To może ten widz to ogląda. Tak oglądałem, jakby co. Wszystkie sezony i uważam, że fajnie było, gdyby to się skończyło po drugim sezonie, bo ten finał w piątce był, znaczy w piątym sezonie był... Ne, mógł być lepszy. Ukończ 9 wyzwań dnia roli w ciągu jednego dnia, okej. Tego jeszcze nie mam, nawet tej podstawowej nagrody. Koń. 3 na 3, czyli wszystko. To jest maksymalna więź. 5 różnych koni. I upadek z 10 metrów na koniu. Okej. Spoko. Banda, o Jezu, 0. Zobaczcie, to co właśnie mówiłem, że ja w ogóle nie gram jako banda, nawet nie gram jako przywódca, kiedy gram solo. Więc w ten sposób to się prezentuje. Strasznie, ocuć członków bandy. Tysiak! Wykonaj asysty z bandą. Pogięło. Ukończ wyzwania kontrabandy. Jak ja w większości przypadków nawet nie wiem, jak to się odpala. W sensie, wiecie. Bardzo często taki bug, nie wiem czy to jest bug w sumie, że po prostu nie ma opcji odpalenia tego. Chcesz to odpalić, ale nie ma takiej opcji, jest na szaro. Gra swobodna. Ukończ misję w grze swobodnej od 10 różnych postaci, okej. Czyli to o to chodzi. W ten sposób to się prezentuje. Zlikwiduj 4 kryjówki w ciągu jednego dnia. To jest jakieś wyzwanko. Okej. Dalej, rywalizacja, ostatnia rzecz. Znaczy ostatnia tutaj, jeszcze parę innych rzeczy musimy załatwić. Aha, czyli różne tryby muszę grać. Konfrontacje, wyścigi z bandą, rywalizacja. A i muszę wygrać. O kurde, to najlepiej te drużynowe grać. Zdobyć miejsce na podium. Ale lipa. Trudne to jest. Pierwsze miejsce w kontrabandzie, wygraj starcia.
Wygraj 5 rodzajów wydarzeń. Powstrzymaj wrogą bandę. Dokonaj pierwszego zabójstwa w strzelaninie. Okej. To jest w miarę proste. Widzę, że to się nie restuje, więc to tyle spoko. Ostatniego zabójstwa. 10 fal w trybie do broni i zawoda kontrabandy muszę wygrać. Okej. No to w ten sposób. Strasznie dużo tego jest. Ale to nie koniec. Jeszcze są nagrody za rangi, ale akurat to już wszystko mam, zobaczcie. Bo to się kończy na poziomie 100. Więc okej, to już mamy. Misje fabularne. Nie zrobiłem wszystkich. Nie zrobiłem tych, które są z... Jak to się nazywa? No na tą niską rangę. A i w sumie widzę, że tutaj nie mam złota. Ale ogólnie właśnie nie zrobiłem tych zadań, które są na niski poziom honoru. O tym właśnie mówię. Więc zaraz to się cofamy. Co musimy jeszcze zrobić? Musimy jeszcze zrobić coś takiego. To nazywa się... Tylko w jaki sposób to się odpala? Chyba tutaj. Kompendium zwierząt. I zobaczcie. Do tej pory przekazałem 0 kategorii do Harriet, niestety. Ale też nie mam ogólnie tych wszystkich zwierząt ogarniętych. Na przykład tego nie odkryłem w ogóle. O kurde. Dobra. O to będzie sporo z tym roboty. Zobaczcie. W ten sposób to się prezentuje. Bo musimy każdego zwierzaka zrobić w ten sposób, że musimy zabić, oskurować, zbadać, uśpić, brać próbkę i sfotografować. Dużo rzeczy. Strasznie dużo. I właśnie każdy zwierzak będzie musiał w tej serii być zrobiony na maksa. W ogóle nie mam żadnych, albo to są legendarne. A nie, mam. Czemu piszę, że 0? Ostemplowano 0. A, ja je tylko zabijałem. Tak? Nie, zbierałem próbki. To zbugowane jest, niestety. Strasznie dużo tego jest. No i cóż, tyle jeżeli chodzi o chyba te rzeczy, które muszę w tej serii zrobić. Jeżeli o czymś zapomniałem, dajcie znać, co jeszcze mogę zrobić w tej serii na 100%. Wiadomo, wszystkie stroje, wszystkie bronie, wszystkie te warianty też musimy sobie kupić. Ale czy coś jeszcze jest? Chyba nie. Chyba o wszystkim powiedziałem. Więc to jest taki odcinek wstępny, powiedzmy. Od kolejnego odcinka lecimy sobie z zarobkiem, bo w pierwszych odcinkach właśnie na tym się skupimy, dlatego że jest miesiąc premii, kiedy to nagrywam. I te premie są potężne. Mamy premię raz dwa na handlarze, na bimbrownika, na łowcę nagród, więc będę musiał to farmić mocno.
I no cóż, tyle. Krótki odcinek taki wprowadzający, nie za wiele się działo, ale właśnie chciałem wam pokazać... A nie, sorry jeszcze. Musimy wejść sobie w gracz chyba. Moja postać się nazywa Evie. I mogę sobie tutaj zobaczyć, ile czasu spędziłem w GTA Online? Chyba tak, znaczy sorry, w Red Dead Online. Ranga, tego typu sprawy. Nie, to są jakieś informacje ogólne. One są ważne. Więc proszę bardzo. Postać stworzono wtedy, chociaż wydaje mi się, że to jest fake info, bo ja postać stworzyłem kompletnie kiedy indziej. Tutaj jest zła data podana, bo ja stworzyłem postać w grudniu. Wtedy kupiłem Red Dead Online. W sensie Red Dead Redemption 2. Łączny czas spędzony w Red Dead Online minus 2 dni i 5 godzin. Dobra, tutaj jest fake info podane, więc niestety musimy przejść na stronę Rockstara, może tam te informacje będą lepsze. Okej, niestety na stronie Rockstara też jest fake info, ale mamy więcej statystyk tutaj dostępnych na szczęście. Więc aktywny koń, fundusze, hajsy, czas gry, w sumie jest, okej. 1139 godzin. Myślałem, że więcej. Może jest to zbugowane, bo jak wejdziemy sobie w dół tutaj bardziej, to mamy na przykład postać stworzono, dalej jest złe info, a łączny czas spędzony w Red Dead Online, zobaczcie, days, days, plural one day, nie wiem, popsute jest. Wydane pieniądze, zarobione pieniądze, całkowita liczba zabójstw 13, liczba śmierci 1, najdłuższa seria wyzwań dnia 87 dni, teraz się nie da zrobić więcej niż 28. Dni, w których ukończono wszystkie wyzwania dnia. O, tym razem play. No to nieźle się bawicie. Dobra. Zabici gracze 3. No jasne. Nie, to jest mocno pogięte są te statystyki. One są zepsute. O! Z polowania zarobiłem 16 tysięcy. Jest sporo. Zabite zwierzęta, skurowane, perfekcyjne zabójstwa. Złowione ryby. Też fake info, na pewno więcej. Dobra, te statystyki tutaj są mocno popsute. Ale karty mam wszystkie na maksa zrobione, jakby co. No i cóż, tyle. Więc kolejny odcinek będzie bardziej... A, i w ogóle niby nie ukończyłem fabuły na 100%, a mam fabułę na 100%, ponieważ, uwaga, uwaga, mam platynę. A co wymagane jest do platyny? Zrobienie gry na 100%, ale niestety tutaj Rockstar źle pokazuje. No i cóż, tyle. Ja się z wami, proszę państwa, żegnam. Siema, cześć, elo!